Jestem głupi, jestem głupia. Co powiedzieć dziecku, gdy tak o sobie myśli? Sprzedam Ci teraz 4 sprawdzone sposoby, które działają. Co powiedzieć w takiej sytuacji? Powiedz. Widzę, że coś Ci poszło nie tak i jesteś na siebie zły. Dlaczego? Dlatego, że pomagasz nazwać te emocje, zamiast przyklejać łatkę. 2. Powiedz. Powiesz mi, co się stało, że tak o sobie pomyślałeś? Dlaczego? Dlatego, że pokazujesz, że chcesz zrozumieć własne dziecko. 3. Powiedz. To, że coś się nie układa, nie znaczy, że jesteś głupi. Każdemu ma prawo coś nie wyjść. I oddzielasz wtedy emocje od jego tożsamości. Czyli pokazujesz, że zachowanie idzie za człowiekiem. To nie znaczy, że ktoś jest głupi. Jego zachowanie może być niewłaściwe, a nie on. To jest znacząca różnica. Dlatego zawsze też Wam mówię, że dzieci nie są złe. Ich zachowanie, tak, może być niewłaściwe. No i czwóreczka. Powiedz, że każdy czasem robi błąd. Ja też czasem go robię. Dlatego masz do tego pełne prawo. Dlaczego to działa? Dlatego, że udzielasz wsparcia i pokazujesz, że błędy są naturalne. Są wpisane w to, że czegoś się ludzie po prostu uczą. I nawet my, dorośli, je popełniamy. To co dopiero dziecko. I zaznaczam tu mega ważną rzecz. Pamiętaj, że ucząc dziecko lub nastolatka, jak ma zrozumieć swoje emocje, jak je wyrażać, tak by nie ranić innych wokół, dajesz mu nie tylko na chwilę, nie tylko na ten trudny czas, żeby przetrwać jego dorastanie, narzędzie, tylko na całe jego życie, żeby potrafił sobie radzić w dorosłym życiu jako człowiek. Budujesz w nim poczucie wartości, bezpieczeństwa. Dlatego przypominam ostatni raz. E-book 43 zł do niedzieli, do północy. Jeśli potrzebujesz wsparcia, wygadać się, pisz na priv. Ja tam jestem i jeszcze nadążam <laughs> odpisywać. Buziaki. Mamanieidealnapl.